Siemanko, z tej strony Zadzior, prezentuję wam moje wojaże po Polsce. Z czasem będę nagrywał kolejne filmiki. Oto D A F dziewięć pięć, stary, w firmie, którego dostałem od szefa. Tak on to wygląda. Jedynie co mogę pochwalić, to zakup nowych naczep. Jak widać, Bodexa. A D A F-a takiego dostałem dlatego, że pracuję tak dorywczo i wielkiej sensacji tutaj nie ma. Dobra, to tyle z prezentacji. Pokażę wam wnętrze. Sorry za ściny, no ale grafa jest nowa i nie wiem, przy frapsie się to wszystko tak ścina. Mamy nadzieję, że przy kręceniu, montowaniu filmiku już tego tak nie będzie. No dobra, to grzejemy silnik. Aktualnie na kipie mam piach, którego muszę zawieźć do Aleksandrowa na zlecenie, nie wiem, do jakiegoś prywatnego domu. Widać, zapowiada się porządna budowa. Jeszcze raz sorry za ścinę, ale no nie moja wina. Dobra, no to lecimy. Tu po dziurach trzeba spokojnie. Taki wyjazd nietypowy to będę jeszcze z biegiem czasu, jak zrobię, to będzie to remontowane.
I tu latarnia bez tekstury. To nie moja wina, to było już tak od początku, jak pobrałem mapę. Ale to nie o tym ten filmik. I z rana malowanie pasów. Jeżeli pomimo tych ścin będzie wam się podobało, to komentujcie, piszcie na P W, G G. Będę nagrywał więcej. Osobiście gra mi tutaj chodzi nawet, nawet. Nie wiem, może to ustawienia frapsa albo coś. Jak widzicie, Dafik nawet, nawet siedemdziesiąt kilometrów pociągnie. Jedyna wada, że nie ma tutaj C B radia. A jedyny plus to, że chociaż radio jest.
Aktualnie czekam na nabór do firmy Repiński, gdzie będę tam pracował, jeżeli się dostanę. Oczywiście też będę nagrywał filmiki z moich podróży. No jedź, a przepuszczasz. No nie, jedziesz czy nie? Dobra, teraz gdzie ja tu miałem jechać? Trzeba, po ulicach będziemy jechać. A wiem, że niedaleko tego domu ma stać jakiś tir. Tyle powiedziano szefostwo. No to szukamy. O, dobra, to ta ulica. Ale ja tutaj żadnego tira nie widzę. I jeszcze ta mgła. O, to chyba tutaj. Moment, sprawdzę numery. Tak, to tutaj. Dobra, no to zaparkujemy tutaj. Właściciele pewnie jeszcze śpią. Dobra, no i to na tyle jak na razie z naszej trasy. Jeszcze raz, sorry za ściny, jeżeli jakiekolwiek będą. No i to na tyle. Do usłyszenia z następnej trasy.